Siema! W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zabiłem kilku anachłopów przy tepaniu się. Ostatni konkurs o GVP wygrała osoba pokazana na ekranie, a dzisiaj wylosuję wam wędkę nielotkę. Jest to bardzo mocny i drogi przedmiot. Starczy dać subika, lajka i napisać komentarz z nickiem. No to co? Zapraszam do oglądania. Cześć kolego. Ready? Nice. Tepamy dalej. O, też spadł. Dobra. Serduszka sobie jakoś będę stokował, nie wiem, coś tam sobie wywalę. Co to jest? Powiedzcie mi, proszę. Trap jakiegoś najgorszego nie miał. Super. Szymonek, ty netherite kill-off masz. Dawaj nether kill-off, dawaj nether kill-off. Nie no i Szymona go wytepało gdzieś. Może mnie wytepa. O, <laughs> to ląd był. Kurde mać. Nie odłożyłem wodę, kurwa mać. Kolega trochę zdziwiony jest, nie wiem, co się dzieje. Aha. Fajnie, jakbym jeszcze coś mógł postawić. No serduszko kolejne. Plecy są. Ja do nich sobie pobiegnę. Kurna! Zdążyli zlogać. Nie wiem, co ja wyrzuciłem właśnie w tej chwili. To jak no od razu jakiś trapik. O, wyszłem. Ale trap. Ja was tam knoknę, idioci. Czekaj, może go knoknę jakoś.
Dobra. Palimy szybko. A kolega zabudował. Chyba perła. O kurki farcie szyba. Dobra, mam go. Jaki idiota. Nie, jak to go wytepuje, to ja nie wiem. O, tu jest. Maniek. Przestań go tu tepać. Proszę cię. Przestań to go tepać, proszę. Ja pierdolę, czekaj. To sobie wezmę, to sobie wezmę. Dobra, git. Czemu to go nie knoka w ogóle? Nie, mój knok jest zbagowany. No, fajnie. Fajny knok, fajny knok. Zatrucie masz na mieczu, oddaj. Nie, on mnie wytrollował. Dawaj ten miecz! Dawaj ten miecz. Powali mnie z tymi jego kobłębami, zaraz się coś mi trzaśnie. Knok! Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Knoku? Nie wiem, Knoka nie ma tu w ogóle. Dobra, G. Mamy mieczyk. Tepnął się do mnie ktoś, zaraz zobaczymy. No to się do mnie tepnął. Co? <laughs> Nice, stary, nice. Dobra, hitnąłem. Powinienem go zawalić już. Kurwa mnie wyrolował jak chciał. Sfel. Nie wiem, jak ty z tego wyszłeś, ale masz największego farta jak... Człowieku, masz takiego farta. Z tego wyszłeś. Dobra, wezmę sobie drugie łapy i dropujemy. Nice. Tepnął od razu. Dobra. O, ty tam nie mam.
O kurde, trap taki jeden z lepszych, ale kolega, nie widziałem, jakie miał itemy. O, netherite, dobra, mam, znalazłem. Wreszcie. To jest full, full itemy. Dobra, tak, to podbiję se. Kurna. Złama się. Nie. Ciekawe, czy ma fulla jeszcze na zmianę kolejnego, bo fajnie by było, jakby miał. Jebany ogień. Gdzie jest ta woda? Nie. Jeszcze mi wypłynął tą wodą. Chłop nie ma fajerki. Nie, ciężko go strasznie podbić. O. Cyk. Mam go. Nie, nie. Ja ale zjadłem. Dobra, mam go. Jakby mi wycykał teraz. Teraz ciężko mu będzie wycykać, bo ponieważ... Nie! Prawie. Banie zmienił. Nie ma feather fallingu. O, jaki lag był. Buty. Spodnie. Dead. Dobra, mamy go. Co on tu miał? Bania, buty.
Jeszcze się do mnie tepa. Dobra. Mam z niego dwie części i banie buty. I trochę koksów. Dobra, nice. Ładny kilek. <laughs> Dość proszę. <laughs> Dobra. Mamy się dalej. Amerka Banos. Tepno. Wziąłem serefa. Kurde, jestem anarchiczny. Jezu, jaki lak. O, mam pomysł na niego. Mam pomysł. I te frame sobie wezmę, knoka, czekaj. Walę mu te wiaderka lawy. Łopatę jakoś wywalę. Idiota, zamiast mnie podbić, dobra, poczekaj. Zrobimy tak i tak. Nie złapałem! Nie da się tego złapać. Idiota w to kładzie, poczekaj, ja mu gdzieś tak. Czekaj, tak o zrobię. Nie da się tego złapać. Dobra, spróbujemy inaczej. Jak to się nie udaje, po prostu go tam wknokam. Leć tam. Leć! Idioto, leć! O, tak się pobawimy. O, idioto, dawaj ten mieczyk. Dobra, nie odda tego mieczyka. Ale spróbujemy go tak zdropować. Dobra, dropnął. Nice. Mam banie. Kurde. Nie ma klaty. No trudno. Dobra, nice killek.